Mam nadzieję, że dobrze się przygotowaliście. Zgodnie z zapowiedzią czeka na Was sprawdzian z komórki zwierzęcej. Na ławce zostają tylko długopisy i kartki.
For the next class, learn thirty words from page seventy-five.
Dzisiejszy temat lekcji brzmi pola figur płaskich. Lauro, zapraszam Cię do tablicy. Oblicz pole trójkąta równobocznego o boku ośmiu centymetrów.
Nie potrafię.
A few days later. Last week I asked you to prepare for a short test. Take out your papers. Write down hills, island, waterfall.
Cześć, Laura.
Cześć, Olek.
W ostatnim czasie zauważyłem, że nie idzie ci w szkole.
Niestety, materiału jest zdecydowanie za dużo. Nie wiem już, na czym się skupić.
Słuchaj, ja kiedyś również miałem problemy z nauką.
Poważnie, Olek? Ty masz same szóstki.
Obecnie tak, ale nie zawsze tak było. Bardzo pomogła mi ta książka. Są w niej opisane liczne metody nauki, których skuteczność mogę zagwarantować.
Dzięki, zaraz zacznę ją czytać.
Przyjemnej lektury.
Mózg na tropie. Skuteczne metody nauki to nowoczesny i inspirujący przewodnik po skutecznych technikach przyswajania wiedzy.